Challenge one. Are you ready? Action!
Gry na podstawie anime to nic nadzwyczajnego. Chociażby taki Dragon Ball dorobił się kilkunastu lepszych czy gorszych tytułów na najróżniejsze platformy, tak jak kultowe Pokemony, które dla wielu były pierwszym kontaktem z gatunkiem J R P G ów. Taki los też spotkało anime Power Stone, które nawet leciało w naszym kraju dzięki uprzejmości stacji T V N pod tytułem o dziwo przetłumaczonym wprost, czyli Magiczny Kamień. Sam osobiście nigdy go nie oglądałem, no ale siłą rzeczy w grę na Dreamcastie zagrałem. Temat ten ukazał się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, kolejno dwudziestego piątego lutego w Japonii, dziewiątego września w Ameryce, a czternastego października w Europie. Kilka lat później, bo w dwa tysiące szóstym roku gra trafiła również na konsolkę PlayStation Portable, ale do tego tematu wrócimy później. Jak możecie zauważyć z gameplayu, który leci wam w tle, jest to bijatyka, ale w sumie taka nie do końca, bo poprawnie to się podobno nazywa Area Fighter. Mamy rzut izometryczny i walkę jeden na jeden, ale z możliwością wykorzystywania elementów otoczenia i różnych power-upów, które spotkamy na planszy. Nasza postać może zyskać również ultramoce dzięki tytułowym kamieniom, gdzie po zebraniu domyślnie trzech ewoluuje i przez chwilę jest strasznie wykokszona i zadaje majestatyczne obrażenia specjalnymi atakami. Tak właśnie się prezentuje główny zarys gry i przyznacie, że na papierze brzmi to całkiem sensownie. No i w sumie jest, lecz jednym z największych problemów jest tutaj straszny poziom trudności. Grałem na poziomie troszkę niższym niż normal, jest tu skala ośmiostopniowa, u mnie to był trzeci stopień. No i po dojściu do ostatniego przeciwnika zaczyna się prawdziwy hardcore. Valgas, zwany przez społeczność Twitcha panem Siabada, teraz puszczam wam czemu, jest tak przekoksowany, że czego byśmy na nim nie stosowali, to i tak gość jest zawsze o krok przed nami i odnosi się wrażenie takie, że zawsze wie, jak mamy zamiar go zaatakować lub wie, gdzie wyląduje magiczny kamień. Mimo wszystko, jak walkę udało się wygrać w przeciągu godziny, to można było to traktować jako sukces. Myślę, że dużo osób ma prawo się odbić od tej gry właśnie przez ten jeden mankament, bo poza tym rozgrywka jest bardzo przyjemna.
Big challenge two. Are you ready? Action!
Na temat trybów nie mam co się za bardzo rozwodzić, gdyż mamy tu do dyspozycji tylko arcade oraz versus, gdzie sam skupiłem się na tym pierwszym. Mamy do ogrania tu osiem postaci, gdzie po ukończeniu gry każdą z nich odblokowywujemy nowe bronie dostępne w grze, minigierki na V M U, czyli Dreamcastową kartę pamięci, czy wreszcie nowe postacie. Są dwie do odblokowania i w sumie jest to słuszna nagroda za nasze męki przez walki z Valgasem. Dodatkowo możemy odblokować też tryb nazwany w grze pierwszoosobowym, lecz tak naprawdę jest to tryb z kamerą zza pleców, więc nazwanie go trzecioosobowym byłoby bardziej trafne. Wspominałem wcześniej o grach na V M U, więc wypadałoby im się teraz przyjrzeć. Udało mi się odblokować trzy mikrotytuły na tę śmieszną kartę pamięci. Są to kolejno Falcon's Aerial Adventure, I Am Shuriken Training oraz <laughs> oraz Gunrock's Gun Gun Slots. W pierwszej latamy samolocikiem i musimy unikać bomb oraz zbierać po drodze kamienie mocy, które dadzą nam turbo boost prędkości oraz nietykalność. Gra generalnie troszkę przypomina River Raid znany z Atari, tyle że bez strzelania. Druga gierka to rzucanie shurikenami do wyskakujących wrogów. W sumie nic specjalnego, ale jest fajna animacja, jak użyjemy specjalnej mocy. No i ostatni temat to granie w jednorękiego bandytę, generalnie najsłabsza ze wszystkich trzech, co możecie zobaczyć na ekranie. Fajnie, że wykorzystali w jakiś sposób V M U i że giereczki nawiązują do postaci grze, także rzecz zbyteczna, ale fajnie, że jest. Wizualnie gra prezentuje się wyśmienicie. Ostra jak brzytwa grafika, pięknie skonstruowane postacie i całkiem detaliczne plansze cieszą oko. Animacje podczas walki również się świetnie sprawdzają i wszystkie efekty wizualne robią pozytywne wrażenie. Dorzućmy jeszcze do tego sztywne sześćdziesiąt klatek na sekundę, co przy tak dynamicznej przygodzie jest wskazane i mamy chyba póki co najpiękniej wyglądającą grę na Dreamcasta. Jest na czym oko zawiesić i nawet najbardziej wymagający wizualnie gracze nie będą mieli się do czego przyczepić. Oprawa audio również jest w porządku. Tyle szkoda, że nie znam anime i nie wiem, czy są to jakieś charakterystyczne motywy, co były użyte w pierwowzorze gry, ale może wy oglądaliście. Dajcie znać w komentarzu.
Wspominałem na początku o wersji Power Stone na P S P i właśnie wyszła takowa jako Power Stone Collection, gdzie znajduje się zarówno pierwsza, jak i druga część tej bijatyki. Teraz pozwolę sobie zrobić krótkie porównanie z wersją na Makarona. Informacje techniczne będą wam się pojawiać na ekranie. Jak widać, niestety na przenośną konsolę od Sony płynność gry pozostawia wiele do życzenia. Czuć spadki klatek i nie mamy już takiego miłego doświadczenia jak przy wersji gry z Dreamcasta. Power Stone to kawał solidnego grania. Bardzo dynamiczne walki, robienie się na chwilę przepompowanym dzięki kamieniom mocy, strasznie płytki klatkarz i urokliwe mapki dają tej grze ogromny potencjał do częstego w nią grania. Do tego odblokowywujemy tu sporo rzeczy, takich jak wspomniane minigierki na V M U, czy dodatkowe postacie, a nawet i w cudzysłowie tryb kamery. Jest o co walczyć i mimo ogromnego progu wejścia i naprawdę wymagającej ostatniej walce nie ma tu za bardzo się do czego przyczepić. W ostatecznym rozrachunku grze daję osiem na dziesięć i bardzo chętnie ją odświeżę za trzynaście lat, bo przez ponad dwanaście godzin, jakie poświęciłem jej, aby ukończyć wszystkimi postaciami, bawiłem się bardzo dobrze.
我が輩は世界一じゃ。
Are you ready? 魂の叫び。